Siemano w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy naszą ulubianą serię na kanale, z czego jestem bardzo zadowolony, dlatego zostawcie tutaj łapkę w górę, może nawet ponad pięćset, jak będzie, będzie świetnie. Napiszcie hashtag kartofle, a wam przypnę serduszko do tego komentarza. I co dzisiaj będziemy robić? Jak już pewnie usłyszeliście hashtag kartofle, to będziemy właśnie sadzić dzisiaj mordo kartofle. Ostatnio sobie zasiałem pszenicę na dwóch kawałeczkach, no i wygląda ona następująco. Coś tam zaczęło rosnąć. Jak widzicie, mamy środek wiosny, jest to trzeci dzień tak jakby i trzeci dzień jest... A, czyli tu jest akurat na sześć dni ustawione. Ludzie pisali się po prostu, że tak jest dobrze. Mamy akurat środeczek, także powinno być ok. Mamy nawiezienie zero procent, tu jest tylko i wyłącznie pszenica zasiana i na tamtym kawałeczku, ale to nie jest problem. Wbijajcie do mnie na Instagrama, bo ten modpack, czyli wszystkie te maszyny, budynki i w ogóle, jak i inne rzeczy będą wydane na dziesięć tysięcy osób na Instagramie moim. I teraz tak, ja nie pamiętam dokładnie, jak się tutaj sadziło kartofle, jeżeli chodzi o nasiona, czy to się dawało zwykłe nasiona w farmingu, czy trzeba było jednak kupować jakieś specjalne kartofle do sadzenia, ale chyba tutaj w dziewiętnastce to szło na takiej zasadzie, że się dawało po prostu te standardowe nasiona. No dobra, ja sobie zajadę tyłem, bo tam mam sadzarkę. To będzie mi to po prostu łatwiej zrobić. Zapraszajcie też swoich znajomych na mojego Instagrama, żeby też obserwowali. Do czterech modpaków, tak dokładnie cztery modpaki będą do wydania, właśnie takie paczuszki modów, gdzie będziecie mieli tak naprawdę no wszystko, co ja mam na seriach. Tu jest ta nasza sadzarka taka, no taka o, <laughs> S A dwa zero siedemdziesiąt cztery. Ja nie wiem, czy to jest polska sadzarka, czy też nie, ale to nie chodzi o to, żeby to było, nie wiem, w Polsce wyprodukowane, tylko żeby to miało taki mniej więcej swój polski styl, czyli takiego grata troszeczkę. Się akurat ciężko wjeżdża chyba, bo jest leciutko w górę, to jakby coś podsypać pod ten wjazd, to było lepiej, bo on jak widzicie jest troszeczkę za wysoko, ale to nie będziemy nad tym się mega zastanawiać. No i pszenicę zasiałem, dlaczego nie sieję dalej? Mam jeszcze raz, dwa, trzy, tak? Trzy, nie. Zasieję to tam. Mam jeszcze dwa pola, żeby zasiać ogólnie i na dwóch polach chcę sobie zasiać soję, bo jest to dosyć dobra uprawa. No z rzepakiem trzeba czekać po prostu do jesieni, czy tam no może do póź-, tak, rzepak, no trzeba czekać do połowy praktycznie, wiecie, lata, żeby tam zacząć to w ogóle siać, nie no, końcówki nawet można powiedzieć. E, dlatego to sobie na razie odpuścimy, będziemy to już po żniwach oczywiście siać też i rzepaki. E, może zaczniemy siać też i rzepaki, wiecie, takie na przeoranie, bo też tak się robi, e, na poplon tak zwany. Ale to jeszcze się ogarnie, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj ogólnie zaczynamy sobie dzień, mamy siódmą pięćdziesiąt pięć, nawet ósmej jeszcze nie ma, jak widzicie. Nie wiem, czym to sobie będę ładował, bo tutaj, jak wiecie, nie da się tego załadować w sposób taki, że bierzemy sobie wiaderko i sobie ładujemy. W siewniku mam jeszcze zboże i to bardzo dużo zboża. A tu sobie zrobimy coś takiego, bo mi to <laughs> ostatnio to zboże troszeczkę wyleciało na łopatę. I zobaczymy, czy to idzie na tej zasadzie.
Aha, czyli to się wysypało tutaj. Tak. Spoko. Czyli najprawdopodobniej tutaj się kupuje jakieś inne nasiona, wiecie. E, nie mam pojęcia właśnie. Worki typu Big Bag, e, worki z nawozem, worki z nasionami. No nie, no tutaj są worki z nasionami. I tutaj powiem wam, że powinno być kompletnie wszystko. E, pytanie tylko czego? No do siewnika to wiecie, normalnie sobie brałem szuflę i sobie do siewnika to ładowałem. A tutaj z tego co widzę mamy lekkie problemy. No zobaczymy, jak podjedziemy sobie o tamo, czy też będzie się dało, czy w ogóle będzie się dało to załadować, czy też nie. Już obojętnie gdzie sobie postawię, aby to po prostu postawić. E, i będziemy sobie coś tam próbować, żeby to nam się udało. Tak, widzicie, czyli tutaj nam się załadowało, czyli po prostu nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to tak działa, ale może dlatego, że to jest... Nie wiem, ser-, serio nie wiem, bo do siewnika to się da nasypać, a to jest po prostu jako nasiono liczone i jest po prostu jakieś to problematyczne chyba. Dobra, nieważne, jedziemy sobie na pole, akurat pola dużego nie mamy tutaj o za tą wiatką, właśnie mamy to pole, gdzie mamy kartofle. Też jest ono tak przygotowane, tak se, no bo jak widzicie tutaj tego nie byłem w stanie usunąć. Nie wiem dlaczego nie byłem w stanie tego usunąć, ale te kartofle sobie tutaj są i tego się po prostu nie da zrobić. I pługiem, jak widzicie, tutaj zajeżdżałem, próbowałem to robić. Może trzeba było kombinować coś, żeby tutaj tworzyć troszeczkę dalej jeszcze pole i wtedy najprawdopodobniej by się udało to zrobić, jakby tutaj wjechać, wiecie, z tym takim tworzeniem pola, bo ono by się powiększyło i wtedy by się to musiało usunąć. A tak to po prostu nie idzie tego zrobić. Chyba jeszcze pobawimy kultywatorem jeszcze chwilę i tak ten odcinek może tam potrwać troszeczkę dłużej. Weźmiemy sobie, odczepimy i weźmiemy sobie tak z ciekawości właśnie kultywator i leciutko sobie popodojeżdżamy, żeby to pole może stworzyć troszeczkę dalej. Ja mam ten mod, gdzie kultywatorem możemy tworzyć pole. No w prawdziwym życiu też kultywatorem stworzysz pole, jeżeli się postarasz i sporo razy pojedziesz. Na pewno jest lepiej, nie wiem, talerzówką na przykład to robić niż kultywatorem. No ale jak to woli. Aż jajka wrzuciłem, jajek, jajek nie wrzuciłem, to jajka trzeba samemu wrzucać, w ogóle się dowiedziałem. I tutaj najlepszą opcją będzie, wiecie jak to robić, może troszeczkę nierealnie, ale najlepszą opcją to będzie dojeżdżanie o tako do tyłu, wiecie? Ja sobie włączę e, zezwól na tworzenie pól, ok. I czy to się będzie robić? Tak, tak jak mówiłem, czyli to będzie działać na takiej zasadzie, a najlepiej to było się ustawić w tą stronę i po prostu sobie podjechać, tylko weź to równo teraz jedź, żeby to też się e, nam dobrze stworzyło, bo nie chcę tutaj odwalić jakieś, wiecie, maniany, żeby później się bawić, żeby to pole jakoś nam równo wyszło.
Też nie wiem, czy wolę jakieś niedociągnięcia, czy wolę, żeby... No powiem wam, że wyszło tutaj ok, nie ma tragedii. E, tu jeszcze sobie cofniemy i też damy... Dobra, ten kartofel znikł. E, tu sobie tą sadzarkę troszeczkę źle postawiłem, bo tak ją postawiłem, no nawet tragicznie ją postawiłem. Teraz będzie nam przeszkadzać na sto procent. Miałem tutaj robić z kamery ciągnika prawie wszystko na tej serii, ale widzicie, raczej to jest e, mało realne, żeby coś takiego zrobić z kamery ciągnika, bo po prostu... Wow, jak ona odleciała! Ledwo co ją dotknąłem i tak odleciała wariatka. Dobra, zrobiliśmy to. E, teraz tak, trzeba włączyć tak, żeby było zezwól na tworzenie pól. No nie, jak ona jest jakaś zwariowana, ta sadzarka. Widzieliście? Ja leciutko, leciutko naprawdę ją tylko i wyłącznie zahaczyłem. A ona od razu tak odskakuje mega na bok. Coś tu, coś tu jest nie halo chyba z tą sadzarką. Jakiś wadliwy produkt mi sprzedali. Nie wiem teraz, co z tą szuflą zrobić, ale to do siewnika chyba jeszcze sobie naładuję. Tutaj to w siewniku też powiem wam, że te ilości, co mamy nasion, to nam starczy, a starczy, bo bardzo, ale to bardzo wolno ubywa z tego właśnie siewnika. No i cyk, zawrótka. Nie wiem, jaki kolejny ciągnik kupować, no jak na razie to nie mamy funduszy, tutaj powinno być mordo osiem tysięcy, jest sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt, bo na live sobie graliśmy i polecaliście mi ogólnie jakiś mod, który mi tam sprawdza, jak wygląda olej nawet w silniku i tak dalej, i tak dalej. I <laughs> doszedłem do wniosku, że ło, jak taki fajny, to sobie kupię, jak polecacie. No i zapłaciłem za niego bardzo dużo, a później go sprzedałem i mam mniej tych pieniędzy. A osiem tysięcy to była, wiecie, taka kwota, którą mieliśmy zaczynać serię. Obstawiam, że długo nam nie zejdzie z tym wszystkim, także dobrze, że już osiem minut minęło, bo bym, powiem wam, że nie miał pomysłu, co robić na odcinku dalej. Wszystko mamy, zresztą zobaczymy, jak wygląda sprawa z jedzeniem u kur, bo też można było wiaderkiem nabrać i im troszeczkę dać więcej jeść. To jest moje pole też, znaczy no teoretycznie, no bo to jest moje takie, wiecie, że farming ustalił, że to, to jest ten teren razem z gospodarstwem. No ale ja tak, jeżeli chodzi o zasady serii, no to nie uważam tego jako moje pole. To sobie będziemy dojeżdżać do końca, nie będziemy robić poprzeczniaków. Wcale. Ładnie tu wyglądają ujęcia. No powiem wam, że jest naprawdę lustro, jest naprawdę piękne ujęcia tutaj można robić przy tych krzaczkach normalnie. Fajna sprawa. Mnie się podoba. No wyjdzie, nie wiem, może pięć przejazdów w tą, pięć przejazdów w tamto, ale to też jest takie pole z kartoflami bardziej dla siebie. To nie jest, wiecie, że z tego mamy jakoś zarabiać nie wiadomo ile siana z tych kartofli, że będziemy je gdzieś tam sprzedawać czy coś, tylko po prostu jest dla nas, no nie? Tak jak macie gdzieś tam na ogródku kartofle, tak ja mam taki kawałeczek wyznaczony też, żeby gdzieś te kartofle sobie tutaj trzymać.
Nie wiem, czy jest włączona. Nie jest włączona, bo... O, dobra, teraz jest włączona. W ogóle dzisiaj oglądałem El Clasico. Jest dwudziesta trzecia coś, bo jestem po meczu. Real kontra Barcelona i Real wygrał dwa zero. I jestem naprawdę szczęśliwy, bo nie dość, że Real wygrał, to jeszcze mi wszedł kupon, wygrałem pieniądze i jest naprawdę, jest naprawdę cudownie, mordo. Także dzień <laughs> jak najbardziej bym powiedział, że udany. Boję się, że to jest cały czas włączone i co niektóre te maszyny, jak wiecie, jak jedziecie sobie nawet o tako, że ona jest w górze, to ona tak czy siak nam sieje, czy tam sadzi te kartofle i boję się, bo nie, nie chcę, żeby mi to jakoś krzywo powychodziło, później to brzydko będzie wyglądać. A tak, jak sobie o tako zrobimy, to będzie elegancko. I też nie wiem, może dzisiaj soję zaczniemy też siać na którymś kawałeczku, bo to jest blisko, albo sobie przygotujemy wszystko. E, tylko nie wiem jak z pogodą, bo tutaj jest cztery stopnie, a żeby siać soję, to chyba musi być sześć stopni e, tego, ziemi. Tylko nie wiem właśnie, bo tutaj też można zaraz zobaczyć pogodę. Jak to skończymy i nie będziemy mieli co robić, to się zastanowimy, jeszcze tam do kurek sobie zajrzymy. Ale obstawiam, że to w dwadzieścia minut, no jeszcze dziesięć minut filmu, no przynajmniej, bo te dwadzieścia minut chcę zawsze trzymać na odcinku najkrócej. A tu widzę, że chyba będzie ciężko to ogarnąć. Jakby to pole było dwa razy większe, to może by coś tam się udało wyciągnąć te dwadzieścia minut, ale tutaj to naprawdę. Chyba że będzie taki, ale też nie chcę takich krótkich odcinków robić, bo e, tak naprawdę no wiosna jest, macie czas na oglądanie. To jak będzie, to wiecie, dwadzieścia minutek to jest taka chyba idealna liczba i dużo osób tak czy siak mi pisało, żebym robił dłuższe jeszcze te filmy, co mnie naprawdę e, zdziwiło, no bo te dłuższe filmy robić to trzeba mieć naprawdę czas, żeby i nagrywać, i żeby mm, też i oglądać, szczególnie, że jest dwie godziny live'a codziennie, dwadzieścia tam liczyć parę minut odcinka, to już macie prawie dwie i pół godziny oglądania mnie, <laughs> także jest troszeczkę nawet pokaźna liczba. Okej, no ile nam tego ubyło w ogóle? No dwadzieścia procent. Czyli w sumie o takie pole jak zrobimy, to tam pewnie tam ubyje, ube, ubędzie ze trzydzieści procent, to jest całe nic, czyli te kartofle zostaną w sadzarce. Najlepiej to by było to wyjąć, tylko tyle, że tego nie zrobimy tak, że wiecie, że wyciągamy z sadzarki i mamy kupkę kartofli, tylko to się chyba jako te nasiona właśnie pojawi. E, też nie wiem za bardzo jak, a nie chcę, żeby mi się pojawiło w tych oryginalnych, takich farmingowych, tych workach, no nie? Bo to brzydko wygląda. Jakby się pojawiła taka kupka kartofli, to by spoko w sumie było. Ciekawe, czy w farmingu kiedyś tak zrobią, że po prostu te kartofle, wiesz, tak luzem będą się wywalały, albo nie wiem, podchodzisz z wiadrem i da się nasypać to... A właśnie, sprawdzimy, czy da się coś takiego zrobić, że możemy te kartofle wiaderkiem e, nabrać z sadzarki, ale obstawiam raczej tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że się nie da. Ale zawsze możemy to sprawdzić. Dobra, nie będę tu już nawracał, po prostu cofniemy tyłem.
Ale ładne te wyszły przejazdy, no nie? Takie wszystko tutaj równiutkie. W prawdziwym życiu jak się robi taką małą maszyną, to to nie wychodzi tak idealnie. Tylko tyćkę, tyćkę gorzej, mordo. Ale fajnie mi to gospodarstwo wyszło, to jest takie piękne wszystko. Tu jeszcze ten płot można kiedyś dowalić dalej. Tu tyle jest możliwości jeszcze rozwoju, bo mamy te pola nasze, tu można się rozbudowywać kiedyś, co nie? Dać nawet większą oborę, jakby tą chcieć kiedyś zburzyć. Też słyszałem, że są problemy z karmieniem tutaj w tej oborze i nie wiem, jak ja to będę robił, jeżeli faktycznie są jakieś bardzo problemy. Dobra, ja sobie chyba tą sadzarkę już odstawię, wiecie. No bo tu już tak, no ona będzie kiedy będzie wykorzystywana, za rok dopiero będzie wykorzystywana. E, wezmę sobie, nie będę gasił ciągnika, ale wezmę sobie wiaderko i zobaczymy, czy faktycznie idzie to zrobić, czy też nie idzie tego zrobić. Ale możemy w sumie dzisiaj też się golfem przejechać, jak i tak nie mamy co robić na odcinku. To zobaczymy, jak rośnie tam, czy jakichś chwastów nie ma, wiecie? Bo ja z tą soją to nie wiem, możemy się przygotować, pojechać na pole, ale tak jak wam mówię, no raczej dzisiaj tego siać nie będziemy, bo to nie ma takiej możliwości. Jest tu jakieś coś, napełnianie wiaderka, czy coś, jakaś opcja? <laughs> Nie, nie ma takiej opcji, e, niestety. Dobra, jajka sobie też weźmiemy, odłożymy. Jest. Dobra, dobrze, że kupiłem te palety, to będzie łatwiej później to wywozić. E, czy tu jest poziom napełnienia, jak się tak wchodzi? Nie ma poziomu napełnienia. Trzeba patrzeć tutaj w zwierzętach, a tutaj nie ma czegoś takiego jak zwierzęta. Tu chyba to w modzie Season jest, tak, bo tu jest ten cały panel zwierząt. Duży chleb, duży kurnik. Mm, to jest kurnik, a to jest duży kurnik. Nie wiem, co to jest, czym to się różni, ale gdzieś pewnie jest kurnik jeszcze na kimś tym. sześć kilo, trzy, jeden kilograma, no troszeczkę ważą już, powiem wam, te kurki moje. E, następne zwierzę za zero lat. A kiedy one będą się, ciekawe, kiedy będą się rozmrażać, rozmrażać, rozmnażać. Czystość sto procent, pszenica, e, jajka sześć, to można, powiem wam tak, pszenicy możemy im dosypać. Troszeczkę chociaż. Tę pszenicę akurat mamy. No nie, niepotrzebnie aż całe wiadro brałem, ale sobie weźmiemy, ile tam się uda wysypać, ale to szybko to się łapie to wiaderko, dlatego e, tyle się mi gdzieś tam wzięło. Weźmy sobie wolny, ale to fajnie wygląda, tak się fajnie to nagrywa. Tyle? O, całe nic poszło, <laughs> ale, ale przynajmniej dosypaliśmy. No nie, czemu tak się to wywala? Jak powoli ruszyłem sobie. I tutaj sobie pszenicę wysypiemy. A wiadro sobie już odstawimy. W sumie tam, bo tam już trzymam te wszystkie rzeczy, to już sobie wiaderko e, też weźmiemy. Też się zastanawiam, czy będę mógł na przykład taczką e, gnój brać od świń, znaczy od świń, od krów, jak już będę kiedyś miał. Czy będą takie bajerki, bo nie wiem, co niektóre rzeczy na przykład nie działają dobrze w tym farmingu, mimo że są fajnie zrobione, e, to zbyt dobrze nie, nie działają. Zaraz golfa wyprowadzimy i się przejedziemy. Tu sobie zapnę, znaczy zapnę, zamknę e, te wrota, schowamy sobie sadzarkę. No i taki w sumie odcinek wyszedł nam dzisiaj.
Takie sadzenie kartofli i codzienne obowiązki. Plus przejażdżka golfem. Na pole zobaczymy, ile tym bydlakiem idzie wyciągnąć. I sobie od, od razu siewnik podepniemy, bo mi się zdaje, że... Aha. Coś tu wjechać nie chce. O, wjechał teraz. E, bo mi się właśnie wydaje, że ta temperatura wieczorkiem, znaczy wieczorkiem, gdzieś tak po południu, pozwoli już na sianie tej soi. E, bo jeżeli chodzi o sam okres, e, no to to możemy już ją siać. Tylko tyle, że temperatura właśnie zgrywa nam największy problem. Podepnijmy sobie od razu siewnik konny. I będziemy... Tutaj pole jest akurat blisko, około tego jeziorka. Mogę też pojechać golfem, to wam pokażę. E, dobra, jak wygląda sprawa z napełnieniem? Tutaj mamy sto procent. Ok, na razie sobie go zgaśmy. E, zobaczmy sobie pogodę, jak wygląda sprawa. Bo tutaj jeżeli chodzi o sianie soi, tak jak mówiłem, sześć stopni musi być. Aktualnie jest pięć do dziewiątej. No, po południu będzie sześć stopni, czyli po południu już będziemy mogli sobie siać, ale to będzie już kolejny odcineczek, jak będziemy sobie siali, siali soję. Ale to chodzi. <laughs> Pff, weź stąd wyjedź. Ja się dziwnie czuję jeżdżąc w ogóle golfem, bo ja takich rzeczy zazwyczaj to się nie robiło na odcinkach, no nie? Ale to ładnie wygląda, wszystko jest taki klimacik tutaj, że ja pierdzielę tego gospodarstwa. Dobra, bramę sobie otworzę. I najpierw sobie pojadę na to pole tu w lewo, to wam pokażę, które pole będziemy sobie siać później. A później pojadę na tamto pole, to wam pokażę, gdzie jest pszenica zasiana. Na jakim kawałku, bo tam były dwa kawałki, to wam mniej więcej to pokażę. O Boże, tutaj czterdzieści na godzinę, a tak się szybko wydaje, jak się o tak jedzie, że to jest hit. Dobra, tutaj mamy ten kawałeczek. Tu jest też przygotowane, to nie jest zbyt duże. Tutaj mamy akurat zero przecinek czterdzieści siedem hektara, e, także gdzieś tam pół hektara prawie. Sobie zawrócimy golfiną. Czy biegi ruszają, czy nie? Nie, biegi się nie ruszają, tu się chyba nic nie rusza oprócz wskazówek. Czemu on to piłuje na sześć tysięcy obrotów? Czemu tutaj nie ma czegoś takiego jak zmiana biegów? Aha! Dziwnie to wygląda tym golfem jazda. Serio dziwnie, naprawdę. Jeszcze po tych kamieniach, ja pierdzielę. Wytłuczemy ten samochód. Dobra, i łogiń. Łogiń na ulicy. No sześć tysięcy obrotów to jest naprawdę dosyć sporo. Ale to idzie. Eee, myślałem, że to leciutko przyhamujemy, a tu wcisnąłem S i od razu.
Ja, zakrętów nawalone, kurde, no. Tak już się rozpędzaliśmy. Ja w ogóle chyba przejechałem, wiecie co? E, to wszystko nasze. Nie, no dobrze jadę, dobrze jadę cały czas. Ale sto dziesięć wykręcamy, czyli jest dobrze. sto dwadzieścia też by poszedł. Ciekawe, czy by sto czterdzieści poszedł, to mnie ciekawi najbardziej. Tu musimy sobie wjechać teraz tu pod górkę. Tu jeszcze crossa jakbym sobie kupił na tą serię. Ciekawe, ile taki cross będzie kosztował. Jakby patrzeć na te realne warunki, to mi się zdaje, że za cztery tysiące byśmy kupili crossa. No i elegancko się dojrzewa. Nie ma chwastów tutaj żadnych? Na tym polu? Nie, no ładnie jest. Tutaj akurat też było wcześniej jakieś tam okopkowe. Tu jest zero trzydzieści dziewięć, no to praktycznie czterdzieści arów. To jest też no całe nic, ale jednak pole po prostu tutaj mamy. Ładnie się to dojrzewa. Moim zdaniem elegancko. Tu nie wiem, czy się śpieszyć bardzo z nawozami, bo nie wiem, kiedy to urośnie, tak szczerze mówiąc. Na modzie Season nie mam pojęcia, jak to dokładnie działa. I trzeba się szykować na to, żeby po prostu szybko gdzieś tam to nawieść, a później, żeby opryski robić. No bo do lata tak naprawdę to dużo dni nam nie zostanie. Ta, taka, taka prawda niestety. Niestety albo stety, bo po prostu szybko trzeba będzie wszystko robić na tych odcinkach, co też mnie no, w sumie cieszy na swój sposób. Sobie jadę jeszcze na gospodarstwo, spróbujemy wykręcić sto dwadzieścia tym byczkiem. Że tu jest bardziej prosta. No nie, nie mam właśnie prostej drogi, żeby tutaj go przykatować bardziej. A wypadniemy z zakrętu, jeżeli ten. Chociaż przyczepność ma dobrą nawet. Dobra, piłuję teraz. Wyskoczył aż. sto dwadzieścia. Ej, już więcej nie chcę iść, sto dwadzieścia idzie. Prawie wypadek mieliśmy. Ale patrzcie, jak szybko się do domu dojeżdża. Także sto trzydzieści nie pójdzie. Nie pójdzie, chyba żeby całkowicie gdzieś znaleźć idealnie prostą drogę, to może by katował go i próbował, ale sto dwadzieścia to jest moim zdaniem już maksimum dla niego, bo widzieliście, ta wskazówka po prostu nie chciała iść dalej. A w dzisiejszym filmie to było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale. Na razie.